Akryle. Farby, których spoiwem są żywice poliakrylowe, w których są zawieszone cząstki pigmentu, stosowane w poligrafii, budownictwie, malarstwie. No generalnie brzmi zachęcająco. Moi drodzy, jak w tym krótkim wstępie Wam zapowiedziałam, dzisiaj będziemy testować akryle. I jako że mam doskonałe doświadczenie w postaci namalowaniu dwóch obrazów akrylowych, to postaram się jak najwięcej dobrego i złego o nich powiedzieć. Ta, ta butelka to celowo jest krzywa. I od razu Wam powiem, że jestem totalnym nieogarem, jeżeli chodzi o rysowanie czy malowanie tradycyjne. To tak jakbym zaczynała prawie od zera. Bo jak wiecie, ja doskonale czuję się w moim słodkim digitalu, gdzie istnieje coś takiego jak przycisk cofnij i, i gumka, która maże dosłownie wszystko. O, albo warstwy. Moje kochaniutkie warstwy. Ale może kończąc to marudzenie, powiem Wam, na czym i czym maluję. S M L T ostatnio wprowadziło nowe papiery. Seria nazywa się Starty Pad. I są to papiery dla początkujących o, do różnych technik, więc każdy może znaleźć coś dla siebie. Ja w filmie używam tego do malowania, który jest trzysta gramowy, ale dokładniejsze informacje na ich temat będziecie mieli w osobnym holu, gdzie pokażę Wam je wszystkie. Moje cudeńka. No i farby od warsztatu artysty z marki REEVES, REEVES, które są dzisiejszą gwiazdą filmu. Jest to zestaw osiemnastu półkryjących farb o przekroju praktycznie wszystkich kolorów, które są małe i idealne do zaczęcia przygody z akrylami. Nie są też drogie, więc to fajne rozwiązanie dla osób, które nie do końca są pewni, czy ta technika im się spodoba, czy też nie. No i raczej dla tych, którzy nie skupiają się na wielkoformatowych pracach, a raczej na A cztery czy nawet mniejszych, ponieważ te stópki po prostu są małe. Ale to nie zmienia faktu, że farby są wydajne, bo nawet dobrze kryją.
Linki w opisie. Jak coś, to zestaw do zaczęcia malowania akrylami jest na promocji.
Taka tam dobra rada od cioci Jaguś. Powiem Wam szczerze, że akryle to takie delikatne muśnięcie digitalowej rozkoszy. Przez to, że są właśnie kryjące, to już przy dwóch warstwach możemy zakryć ewentualne błędy, które, nie ukrywam, mi dosyć troszkę, troszkę za często się zdarzały, co pewnie innymi przyborami byłoby trudniejsze. Chociaż jeszcze nie testowałam olei i gwaszy, co zamierzam w niedalekiej przyszłości zrobić. Ale malowało się nimi naprawdę dobrze, pomimo że na początku pracy, jak patrzyłam na jej progres, to myślałam sobie takie: dlaczego ona ma w ogóle dostęp do farb, ja się pytam! Ale w rezultacie nie wyszło aż tak źle, jak mogło mi się wydawać. Farby akrylowe mają o tyle fajną właściwość, że podczas rozcieńczania z wodą stają się bardziej transparentne, co ułatwiło mi pracę przy nakładaniu na przykład cienia albo różu na twarz postaci. Nie ukrywam, że na samym początku praktycznie w ogóle tego nie używałam, dlatego praca wyglądała no niezbyt obiecująco na początku. A czy w ogóle podoba mi się technika malowania akrylami? Jeju, jasne, że tak. Daje ona naprawdę bardzo dużo swobody i już na rozpoczęciu pracy nie musimy się przejmować detalami yy, czy tym, jak praca będzie wyglądała w efekcie końcowym, ponieważ my to wszystko jesteśmy w stanie przykryć kolejnymi warstwami i zrobić więcej szczegółów, czy zakryć coś, czego niekoniecznie chcieliśmy namalować, co pewnie byłoby trudniejsze w przypadku kredek, chyba że kredkami też tak można. <laughs> Chociaż, chociaż nie wiem, czy porównywanie tych obu technik ma w ogóle jakikolwiek sens. Na, napiszcie mi w komentarzu. Jeśli chodzi o zapowiadane w poprzednim filmie odpowiedzi na Wasze pytania, to spokojnie, tak jak mówiłam, powstanie to za cztery miesiące, więc jeszcze mam trochę czasu. Ale mam nadzieję, że wybaczycie mi brak tamtego konkretnego filmu na rzecz tego, że rysuję tradycyjnie i to techniką, której jeszcze ani razu na kanale nie widzieliście, więc... No i za tydzień zapraszam Was na mój kanał. Tak, za tydzień, ponieważ pojawi się mniej wymagający film, w którym pokażę Wam różnego rodzaju bloki i przybory, które ostatnio dostałam. Plotę do tego jakieś małe, mniej dokładne testy, ale wydaje mi się, że to będzie ciekawe. Dajcie znać, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć na kanale, chociaż w sumie i tak się pojawi, ale... Co? Napiszcie mi również o tym, czy malowaliście kiedyś akrylami i czy ta technika Wam się podoba. Zapraszam też do zaglądania do opisu, ponieważ możecie znaleźć tam linki do różnego rodzaju papierów, farb, pędzli i wszystkiego, czego dusza zapragnie. Poszukam Wam też fajnych promocji, tak więc warto zaglądać do opisu, naprawdę się opłaca. Więc tak jak ponownie obiecywałam Wam na Instagramie, Instagram osoby, która zgadnie, jakiej tematyki i jakiej techniki używałam w dzisiejszym filmie, Te, tej Instagram zostanie pokazany na końcu filmu. Więc zapraszam serdecznie do tej osóbki. Idźcie zaglądać, ponieważ są tam wyśmienite pra... Ale i tak zapraszam. Dobra, może dzisiaj było troszkę chaotycznie, ale to by było wszystko na dzisiaj. Buziaczki, cześć i pa!